Cześć, dzisiaj tutorialu nie będzie, ale pokażę Wam coś ciekawego. To jest book nook. Najprościej mówiąc, są to takie puzzle 3D, które po ułożeniu stają się ozdobą półki na książki. Więc jeśli lubicie układać puzzle lub kochacie czytać książki, albo tak jak ja, lubicie jedno i drugie, to taki zestaw będzie idealny dla Was. Zapraszam na film. Mój zestaw to Mystery Train i zapakowany jest w takie schludne pudełeczko. Wewnątrz znajduje się elektronika, instrukcja złożenia, puzzle, naklejki oraz elementy z plexi. Na elektronikę, o której wspomniałam wcześniej, składa się koszyczek na baterię, 5 żarówek oraz dotykowy włącznik tych żarówek. No i to wszystko jest już połączone. Naszym zadaniem jest jedynie włożenie baterii.
Same puzzle dostajemy w takich płytach, z których należy je wypchnąć i do tego celu w zestawie znajduje się specjalny przyrząd, na pewno Wam go później pokażę. Niektóre elementy są maleńkie i trochę bałam się, czy ich nie uszkodzę przy wypychaniu, no ale okazało się, że nawet te najmniejsze cząstki są mega solidne. Wydaje mi się, że ta płyta jest wykonana, że to jest płyta HDF, no ale nie jestem pewna. Każda płyta oznaczona jest literą, a każdy element na danej płycie ma swój numer. Na instrukcji wszystkie elementy opisane są według tego samego schematu, dzięki czemu nie ma absolutnie żadnego problemu ze zrozumieniem co i jak. Zobaczcie, tutaj widać to, o czym mówiłam wcześniej. Sama instrukcja napisana jest w języku chińskim i angielskim oraz tym ogólnoświatowym, czyli obrazkowym. Gwarantuję, że nawet jeśli nie znacie żadnego języka, bez problemu zrozumiecie, o co chodzi. No to lecimy z układaniem. Większość elementów łączy się ze sobą na wcisk, ale w kilku przypadkach potrzebny będzie klej i jest o tym mowa w instrukcji. Ja używałam kleju Express Glue i kleju Magic. W zestawie znajdują się też naklejki, no i na naklejkach mamy okładki książek, mamy pościel, mamy na przykład tapicerkę foteli i różne inne elementy. No i muszę przyznać, że to wyklejanie było jedną z moich ulubionych czynności przy składaniu tych puzli. No bawiłam się jak dziecko. Pokażę Wam teraz te przyrządy ułatwiające wypychanie małych elementów. W zestawie są dwa różnej wielkości.
Pierwszy większy fragment mam już złożony. Wygląda on tak. Teraz zrobię sobie książki. Książki występują akurat w tym zestawie w dwóch rozmiarach, więc wypycham wszystkie niezbędne elementy, a następnie oklejam je okładkami. Zobaczcie, jakie to jest urocze. Nawet takie malutkie elementy jak ta komoda mają wysuwaną szufladę. No przyznam szczerze, że mnie zachwyciła dbałość o detale. Czas zamontować podłogę do pokoju. Ja to złożyłam i zorientowałam się, że za szybko, dlatego że teraz nie jestem w stanie zamontować drzwi. Musiałam odczepić podłogę od tego pokoiku. No i tutaj przydało się to narzędzie do wypychania tych małych elementów. Zresztą zobaczcie sami. Z podłogą wygląda to tak. Ze ścianą i resztą mebli tak. Ta półka z tyłu w dalszym etapie składania puzli stanie się taką przestrzenią roboczą na ten koszyczek z bateriami i nadmiar kabli. W instrukcji każda żaróweczka jest opisana, w którym miejscu powinna się znajdować. Żarówki rozróżniamy po długości kabelków i ja w tej chwili montuję pierwsze trzy żarówki. Pierwsza żarówka oświetla pokój, druga konduktora, a trzecia podświetla nam tory.
No to lecimy dalej ze składaniem. Niektóre z elementów są elastyczne i właśnie ten element, który Wam pokazuję, stworzy ten charakterystyczny półokrągły sufit pociągu. Zapomniałam wspomnieć o tym wcześniej, ale w zestawie znajduje się też pilniczek na wypadek, gdyby po wypchnięciu z szablonu któryś z elementów miał jakąś niedoskonałość. Czas zamontować włącznik oświetlenia. Jak wspomniałam wcześniej, jest on w postaci czujnika dotykowego, co oznacza, że po zamontowaniu jest ukryty, a oświetlenie włączamy, dotykając odpowiedniego miejsca na okładce puzli. Słuchajcie, to naprawdę dobrze działa. Ja po prostu robiłam to <laughs> niezgrabnie, bo chciałam pokazać Wam, jednocześnie samej pozbawiając się możliwości podejrzenia, gdzie jest ten czujnik. Piętro wygląda tak. Jest tutaj pokój detektywa oraz przestrzeń dla pasażerów. No bo jak już się pewnie domyśliliście, puzzle, które mam, przedstawiają historię pewnego miejsca zbrodni.
Jak wspomniałam wcześniej, druga część piętra to jest miejsce dla pasażerów. Buduję sobie miejsce, półkę na bagaże i za chwilę będę składała kanapy. Dwie kanapy mam już złożone, teraz składam ostatnią. Obicie kanap to naklejka i na tych dwóch gotowych widać białe kwadraty. W ten sposób oznaczone są otwory w meblu, w którym montowani będą pasażerowie. Moja strefa dla podróżujących jest już gotowa i teraz mocuję ją do reszty puzli. Jak wspomniałam na początku filmu, w zestawie znajdują się też elementy z pleksji i właśnie tymi elementami zaklejam wszystkie okna czy jakieś tam otwory, po to, aby do środka nie dostawał się kurz. Kiedy mam już zamontowane okładki boczne puzli, biorę się za wykończenie plecków puzli.
W pleckach znajduje się sprytnie zaprojektowana klapka, która po otwarciu daje nam dostęp do koszyczka z bateriami. Na koniec montuję frontową ramkę oraz osłonkę przeciw kurzowi, która wykonana jest z takiej grubej pleksy. Gotowe puzzle po złożeniu wyglądają tak. Ja bardzo dziękuję firmie Cutebee za ten zestaw i naprawdę szczerze mogę Wam powiedzieć, że złożenie tych puzli było dla mnie mega fajną zabawą, trwającą dobrych kilka godzin. No a dla Was, kochani, mam konkurs. Warunki konkursu są bardzo proste, a do wygrania będzie właśnie taki zestaw Book Nook. No i tak, po pierwsze trzeba być subskrybentem mojego kanału, a po drugie należy w komentarzu przekonać mnie, że to właśnie Wy powinniście otrzymać takie puzzle. Zależy mi, aby ten zestaw trafił do osoby, która się szczerze z niego ucieszy i której naprawdę sprawi radość układanie puzli, a nie do kogoś, kto będzie wylosowany przez maszynę losującą. Czas na publikację komentarzy jest do 18 kwietnia, natomiast zwycięzcę ogłoszę przy okazji kolejnego filmu, czyli w piątek 19 kwietnia. W opisie filmu zostawiam Wam też link do strony, na której można dokonać zakupu tych puzli, a z hasłem dusza malowane, bez polskich znaków, otrzymacie 8% zniżki. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że taki inny film przypadł Wam do gustu i do zobaczenia za tydzień.